Cześć, witam wszystkich bardzo cieplutko i dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców lutego i marca. I tutaj, jak się pewnie już domyślacie, ulubieńcem zeszłych miesięcy, ale i też całego mojego życia jest opieka nad moim synem, który zawładnął moim sercem, nie tylko moim, ale oczywiście sercami całej naszej rodziny i naszych przyjaciół. Jest tak kochany, uwielbiam spędzić z nim czas, uwielbiam uczyć się codziennie nowych rzeczy, uczymy się siebie nawzajem. Powiem Wam, że bycie mamą jest niesamowite. Oprócz tych radości oczywiście są też troski, bo codziennie <laughs> coś się dzieje i codziennie się martwię, czy wszystko jest w porządku, ale to jest chyba normalne. I teraz jak patrzę z perspektywy czasu na te zeszłe 2 miesiące i tak myślę sobie, po co się martwiłam o coś, co zupełnie <laughs> później okazało się błahostką, ale tak właśnie jest, na tym polega życie mamy i powiem Wam, że nie zamieniłabym tego czasu na nic innego. I produkty, które, <laughs> przepraszam, ale zabrakło mi <clears throat> z tego wszystkiego, aż zabrakło mi śliny w gardle. I dzisiaj chcę Wam pokazać produkty, które tak naprawdę sprawdzają się w życiu młodej mamy, które robią dokładnie to, co jest napisane z tyłu na etykiecie, a oprócz tego całkiem nieźle wyglądają, całkiem ładnie pachną i robią to, co mają robić. Zacznę może od dwóch produktów do pielęgnacji włosów. Pierwszy z nich to szampon z firmy Soap & Glory Glad Hair Day. Ja o nim wspomniałam Wam w jednym z ostatnich filmów. Wtedy nie powiedziałam Wam o tym, że on tutaj w składzie ma też wyciąg z octu malinowego, co sprawia właśnie, że włosy są takie błyszczące. I dzisiaj w sumie to może nie jest <laughs> najlepszy dzień na pokazywanie właśnie szamponu, jak super działa, bo moje włosy nie wyglądają dzisiaj najlepiej, a to dlatego, że suszyłam je suszarką, a moje włosy nienawidzą ciepła i są takie tutaj sianowate, ale na co dzień o wiele bardziej się błyszczą, przepięknie pachną i to właśnie zasługa tego szamponu, który jest po prostu boski. Wiem, że dużo z Was przyjeżdża na wakacje do Londynu, czy to na majówkę, i wtedy sprawdźcie sobie, pewnie będzie w ofercie 3 za 2, może w jakiejś innej i naprawdę bardzo gorąco polecam Wam, tym bardziej, że jest naprawdę bardzo wydajny, używam go regularnie i jeszcze bardzo dużo mi go zostało. I też ostatnio Wam mówiłam o tym, że nie miałam zbytniego szczęścia do odżywek do włosów. I używałam ich, bo szkoda było mi ich wyrzucić, a rzeczą, która sprawiła, tak jak mogę to określić, była tuningiem tych wszystkich odżywek, jest maska z firmy Labiotika Biowax. To jest ta wersja z keratyną i z jedwabiem. Niesamowicie się sprawdza na włosach i mogę Wam powiedzieć, że jej ogromną zaletą jest to, że nie trzeba tak długo jej trzymać na włosach, jak było w przypadku innych maseczek z Biowaxu, które bardzo lubiłam, ale to, że trzeba było czekać ponad pół godziny za każdym razem i najlepiej trzymać tę odżywkę trzeba było pod jakimś czepkiem termicznym, żeby zobaczyć efekty, to naprawdę długo i osoba zabiegana tak jak ja naprawdę nie ma czasu na takie zabiegi pielęgnacyjne w tym momencie, dlatego jestem bardzo zadowolona z tej odżywki, która naprawdę działa, która sprawiła, że włosy są miękkie, odżywione, takie jak powinny być. Mogę Wam powiedzieć, że od ponad tygodnia używam odżywki do włosów, która bardzo mi się podoba, ale na razie jeszcze nie Wam nie powiem, bo może za krótko jej używam. Pochwalę się Wam pewnie w ulubieńcach może za miesiąc albo za dwa. Kolejną pielęgnacyjną rzeczą Jest kremowy żel do mycia ciała z Baby Dream, który możecie dostać w Rossmannie. To już jest nowa szata graficzna, tamta butelka była różowa. Po raz kolejny narzekam, bo nie ma tutaj pompki. Bardzo żałuję, ale rekompensuje zupełnie działanie i zapach tego produktu, który na początku mi przeszkadzał, a teraz uwielbiam go. Jest taki bardzo przyjemny, taki zimowy, taki troszeczkę migdałowy bym mogła to określić. <laughs> Przepraszam, nie wierzycie mi, ale ten moment próbuję chyba nagrać już 10. raz, nie wiem dlaczego nie potrafię się wysłowić. Chcę powiedzieć, że mleczko oprócz tego, że naprawdę bardzo ładnie i delikatnie myje naszą skórę, cudownie ją nawilża i odżywia. Koniec, przechodzimy dalej. Kolejną rzeczą, którą chcę Wam dzisiaj pokazać, którą używałam namiętnie każdego dnia, jest to sztyft ochronny z firmy Alverde. Tutaj mam wersję z wanilią i z mandarynką. Cudownie pachnie, pięknie działa. Używam go naprawdę każdego dnia na spacerach. Sprawdza się idealnie w każdych warunkach pogodowych i moje usta naprawdę są wdzięczne, że taki produkt w mojej kieszeni zamieszkał. I już na sam koniec dzisiaj chciałabym Wam pokazać podkład, który już kiedyś gościł w moich ulubieńcach kilka miesięcy temu. Ja do niego wracam raz na jakiś czas i tutaj mówię o podkładzie mineralnym z firmy Laura Mercier. Ja mam go w kolorze Natural Beige. On tutaj ma filtr 15. Lubię go za to, za szybkość aplikacji, na której mi w tym momencie zależy, bo czasami to jest kwestia dosłownie kilku sekund, <laughs> żeby się wyrobić. I podoba mi się to, jakie wykończenie daje na buzi i to, że też sprawdzał się i pomagał mojej cerze wyglądać całkiem nieźle, kiedy przechodziła różne fazy właśnie po zmianach hormonalnych w moim organizmie. I trochę zaczynam już się smucić, bo już niestety mi się kończy i teraz będę miała właśnie dylemat, czy odkupić ten, który używałam wcześniej, czy może poszukać czegoś nowego i wiecie, moje próby znalezienia różnych podkładów <laughs> różnie się kończą i nie wiem, muszę się zastanowić, ale ciekawość zawsze u mnie wygrywa. To już wszystko, co chciałam Wam pokazać w dzisiejszym filmie. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące produktów, które Wam pokazałam, to śmiało możecie zadać mi w pytaniach. Postaram się odpowiedzieć na nie jak najszybciej, jak to mi się tylko uda i mam nadzieję, że będę miała dostęp do internetu w tym czasie. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Do zobaczenia, usłyszenia niedługo. Pa!